Premier Donald Tusk obwieszcza koniec drożyzny w Polsce. Na kolejnym posiedzeniu rządu premier zademonstrował wykres, który pokazał wzrost dochodu rozporządzalnego. Mamy sytuację pod kontrolą. Kolejny raz inflacja wyniosła poniżej trzech procent. To moment, w którym możemy powiedzieć, że nastąpił koniec drożyzny w Polsce.
Pierwszego października rusza w Polsce system kaucyjny. Nie za każdą plastikową butelkę czy puszkę
Skwitował premier. Dostaniemy zwrot kaucji. Ważne, aby na butelce czy na puszkach widniało oznaczenie napisu kaucja. Mimo iż system zacznie obowiązywać od środy, to nie wszystkie butelki będą miały oznaczenia na opakowaniach. Na sklepowych półkach będą jeszcze widniały stare zapasy butelek bez specjalnych oznaczeń. Producenci mają czas do końca roku, aby pozbyć się starych dostaw. Proces zastępowania ma odbywać się stopniowo. Szacuje się, że w ciągu sześciu miesięcy będziemy mieli większość wymienionych opakowań na półkach sklepowych. Ważne jest też, że aby oddać taką butelkę do automatu, nie możemy jej zgniatać ani odrywać etykiety. Nie będzie również potrzebny paragon ze sklepu. Pamiętajmy, że nie we wszystkich sklepach będzie automat, który przyjmie takie opakowania. Czy system zda egzamin u nas w Polsce? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie.